No to witajcie, akwaryści Rafał Kudra z tej strony. Słuchajcie, siedzę w domu, kwarantanna, wiadomo. I powiem wam tak, nawet już nie mam co jeść. Tak, naprawdę. Zobaczcie, pokażę wam teraz mój składzik z makaronem i ryżem. Szukamy. No tak. Martel, Singleton, nalewki, papier toaletowy, makaronu, nic nie ma. Nic. Eee, myślałem, żeby znaleźć swojego psa. O, jest. No zjadłbym. Zjadłbym, ale wiecie, trzeba golić. Nie za fajne, tak zastanawiałem się, gdzie tu można pojechać po makaron, ale, ale, ale no właśnie. Ale po co kupować makaron, skoro tutaj jest taka spiżarnia? No właśnie. Dlatego postanowiliśmy z innymi akwatuberami ruszyć akcję Zostań w domu i jedz ryby. Także umówmy się tak. Wezmę siatkę. Poczekajcie, pójdę po nią, bo już sobie przygotowałem. Zanurzę siatkę w akwarium i wyłowię pierwszą rybę, która niestety będzie niefarta. E, nie farta, bo wyląduje u mnie na talerzu. Jeden z tych moich pyszczaków. Przepraszam za odbicie, ale nakręcam, kręcę w piątek rano w ciągu dnia, także musi być słoneczko, musi, muszą być odbicia. Łapię, złapię siatką co się tylko da. I pierwszą rybę, którą złapię, no to będziemy jeść. Dobra, idę po tą siatkę, bo jak zwykle ją posiałem. Wiecie, ja nie mota jestem. I będziemy łowić, no trudno. No zobaczcie, one chyba doskonale wiedzą, co się święci. No bo jakby to powiedzieć, jak podchodzę do nich z kamerą, to nigdy tak nie reagowały, ale tutaj zobaczyły siatkę. W związku z tym już chyba wiedzą, co jest grane. No to co? Słuchajcie, żeby nie było, że sobie wybieram jakąś rybę, to zamieszam trochę w akwarium, żeby ich za bardzo też nie stresować i, i myślę, że pierwsza, którą złowię, no pójdzie po prostu do, do jedzenia. A poczekajcie, może przygotuję sobie jakiś kubełek jeszcze. Yy, także, dobra. Poczekajcie, tak, bo to musi być humanitarnie. Czyli łapię rybę do kubełka, dopiero potem, wiecie, jakby ją oporządzam i przygotowuję do, do, do wciągania, także do jedzenia, także poczekajcie sekundę. No dobra, wracamy, moi drodzy. Kubełek z wodą już jest. Siatka jest. I obiecuję sobie, że pierwszą rybę, którą wyciągnę, nie będę patrzył już nawet w to akwarium, wiecie? Po prostu co złapię, ląduje do kubła, no i potem wiadomo, Widelec, nóż, te sprawy, chociaż nożem się nie powinno jeść. No. Nie dawajcie jeszcze łapki w dół. Nie dawajcie. Zobaczycie, czy dobrze się da przyrządzić to, co jest. Także jakby co, jeżeli uważacie, że to za kompletny idiotyzm ten film, to dajcie łapkę w górę raczej. Dobra. Słuchajcie, zanurzam siatę i biorę się za łapanie ryb. Coś mam nadzieję, że złapię. Ja nie patrzę, jest? Jest. Dobra, czekajcie. Nie wiem, czy widzicie na filmie, ale <clears throat> jest. Jedna się złapała. Dobra, co my tu mamy? Czekajcie, ja wpuszczę do wody. No, niestety wygląda mi to na... Czy nie wygląda? Metriaclima escharae Red Red, czyli samiec. Zobaczcie sami. Piękne, piękny grzbiet, czerwony, pięknie wybarwiony. No to co, chyba trzeba, chyba trzeba wszamać zgodnie z tym, co zapowiedziałem. Także no, szkoda mi cię było. Wyrosłeś na pięknego samca, ale no cóż, obiecałem, że zjem rybę, w związku z tym muszę ją zjeść. No dobra, moi drodzy, oczywiście cała akcja, która jest, ale rybę będę jadł. E, cała akcja, która, która jest, akcja wszystkich akwatuberów tak naprawdę, czyli nas, twórców kontentu na YouTubie akwarystycznego. Akcja nazywa się Zostań w domu i jedz ryby. Smacznego. Polega na tym, żeby oczywiście zrobić coś głupiego, pokazać, że jesteśmy może nie do końca normalni. E, chcieliśmy puścić jakiś ogólny film, no ale wiecie, no każdy by puścił film, nie wiem, o zaworku zwrotnym, czy o filtrze, czy o grzałce, bez sensu. Ale chcieliśmy, żeby to było coś z rybami, w związku z tym jednocześnie, żeby mówiło o akcji Zostań w domu dla naszego wspólnego bezpieczeństwa. W związku z tym akcja Zostań w domu i jedz ryby jest to akcja akwatuberów. Wszyscy, co włączyli się do akcji, oczywiście wszystkim bardzo serdecznie dziękuję, wszystkich pozdrawiam. Jesteście tak samo nienormalni pewnie jak ja, albo jeszcze bardziej nienormalni. Ale akcja ma nam uświadomić to, żebyśmy rzeczywiście zostali w domu i dbali o swoje bezpieczeństwo, dbali o swoje zdrowie, a przy okazji pamiętajcie o jednej rzeczy. Niby ryby to kumple, nie żarcie, ale takie spuszki nie mają ogonków, nie mają też główek, nie mają łusek, w związku z tym ich nie widać, a są bardzo zdrowe i być może w bardzo pozytywny sposób wpływają na naszą odporność. Oprócz tego, oczywiście, jeżeli ktoś nie lubi mięsa, nie lubi ryb lub uważa ich za, ryby za całkowitych przyjaciół, oczywiście nie zachęcam, natomiast wtedy może też się z nami dołączyć do akcji i, i zjeść ciasteczka w kształcie rybek. Także, moi drodzy, zostańcie w domu, bądźcie zdrowi i dajcie łapkę w górę i suba oczywiście. O to zawsze youtuber musi poprosić. Na razie, cześć.